Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to John Deere sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści Premium. Ciągnik z dwa tysiące dziewiątego roku z przebiegiem tylko sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt chyba godzin pracy. Jak ciągnik wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Ciągnik w wersji premium z amortyzowaną przednią osią, przednim tuzem, amortyzowaną kabinę. Posiada również, dostał ciągnik komplet nowych opon na tył i na przód. Opony w rozmiarze standardowym jak na taki ciągnik, czyli czterysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt R dwadzieścia osiem i pięćset osiemdziesiąt siedemdziesiąt R trzydzieści osiem. Ciągnik, można powiedzieć, prosto z ciężarówki, jeszcze nieszykowany, założone tylko nowe opony. Za dwa trzy dni zrobimy w nim przegląd, ale już na pierwszy rzut oka widać, że nie wymaga żadnych remontów, bo chodzi świetnie i będzie można go już czystym sumieniem sprzedać. Ciągnik posiada komplet zaczepów transportowych, amortyzowana kabina, jak wspominałem. Jeszcze go tutaj wypolerujemy, będzie piękny jak ta lala. Niewymieniany, oryginalny pedał oczywiście. Podłoga ładna, czysta, tylko wytrzeć ładnie. Fotel niedziurawy, ładny. Podsufitka na łeb nie leci. Tak, dobrze pamiętałem, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt godzin. Skrzynia PowerQuad dwadzieścia dwadzieścia z funkcją auto i Eco Shiftu. Tak to wszystko wygląda, jak widzicie. Bardzo ładnie, przyciski niepowydzierane. Trójeczka rewers do przodu i sobie delikatnie ruszamy. Czwóreczka, biegi chodzą bardzo ładnie. Skrzynia oczywiście czterdzieści na godzinę, czterdzieści cztery. Leci sobie dokładnie z funkcją Eco Shiftu.
Piąteczka. Auto włączyłem właśnie. Puszczam gaz. Teraz dodaję gaz. Ciągnik zmienił nam już biegi. Sobie lecimy na niższych obrotach. Wyłączę auto. Dam jedno do dołu, jeden półbieg. Lecimy sobie tak samo czterdzieści trzy na godzinę. Dajemy ostatni półbieg. Obroty nam spadają. Ciągnik utrzymuje tę samą prędkość. Maszyna chodzi znakomicie, klima działa. Krótki przeglądzik, raz, dwa, trzy. I po niedzieli możemy go sprzedać. Ośka chodzi bardzo dobrze. Hamuje prawidłowo, bardzo dobrze. Piąteczka. Komin gdzieś tu mi pobrzękuje. I ostatni. Naprawdę bardzo fajna, zdrowa maszyna, nie wymagająca napraw skrzyniowych, silnikowych. Chodząca bardzo dobrze. Na nowej gumie. Nie zgłasza błędów, awarii, usterek. Trzeba wyczyścić jeszcze tutaj pulpit. To wszystko zostanie zrobione.
Jest to z tych ciągników, co ziemię spod siebie wyrywają. Świetna maszyna. Nie dymi, nie kopci, lekko rzuci dymkiem. Zapraszam. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.